Nauczyłem się 15 najbardziej przydatnych umiejętności w Minecraft, zaczynając od Water Skilla z 320 kratki. O, dobra. Miałem na to tylko 10 godzin, a jeśli nie wykonam jakiegoś zadania, będę musiał zrobić w następnym filmie challenge z komentarzy. Na miejscu drugim ladder z najwyższej kratki. A następnie ogromny parkour, który był dość prosty, ale mimo tego wydarzyły się pewne pomyłki. Jednak w końcu udało mi się go przejść. To było tak długie, tak męczące, tak nudne. Dobra, koniec. 57 minut, co? Przejście parkura zajęło mi dużo czasu i zostało mi tylko 9 godzin, więc w tamtej chwili postanowiłem wykonać te szybsze do zrobienia wyzwania jak skok na 5 kratek. Ajaj. Dobra, jest git. What? Naprawdę? Speed bridge, God bridge, a potem niesamowity trickshot. Dobra, najpierw muszę skoczyć tam. Jak się odbije, strzelić z łuku tu, żeby wystrzeliła fajerwerka. Potem się obrócić i skoczyć tam. I jak się wybije, strzelić tu i wylądować wiadrem. Wydaje się proste, nie? Też mi się tak wydaje. O, wreszcie. Ile zginąłem 60 razy. Co jest? Potem spróbowałem Chorus Fruit Clutch. Dlaczego to nie zadziałało? Teraz musimy... A, myślałem, że to będzie trudniejsze, szczerze. W sensie zginąłem, to trzeba z odpowiednim wyczuciem, jak będzie się blisko tutaj, żeby przeteleportowało. Lava Boat Clutch. Dobra, nigdy tego nie robiłem, aczkolwiek... Pyk, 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 pyk. No nie! <laughs> No nie, co jest? Dobra, jeszcze raz. Pyk, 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 pyk. No i jesteśmy. Po tych wszystkich challenge'ach, zbliżając się do najtrudniejszego, o czym powiem za chwilę, postanowiłem potrenować kilka rzeczy na serwerze bedwarspractice.club. Były to Pearl Clutch. To nie jest trudne jakieś. I co, mam wejść tu na górę? Okej, to mam... Oho, takie coś by trzeba. Aj, byłem blisko, byłem nawet blisko. I to wszystko. Nie za pierwszym razem, ale mi się jakoś tam udało. Wall block clutch. To nie wydaje się takie trudne w sumie. Jakby tak patrzeć. Ajaj. I mamy to. I knockback clutch.
No, musiało być, musiało w końcu się to wydarzyć. Kiedyś byłem w to lepszy. Dobra, jest. Trochę wolno, ale... A następnie mechanizm w 60 sekund z pamięci. Observer i sticky piston. O tak, sticky piston. Teraz muszę wziąć jakiś bloczek tu. Teraz muszę zrobić tak. Tak, pyk, pyk. O, kolejny chyba... Nie, tą stronę. Nie, w tą stronę, tak. Pyk, pyk, pyk i teraz działa, działa. Jak mogliście zauważyć, wykonałem już 13 zadań i zostały mi tylko dwa najtrudniejsze, z tego powodu, że musiałem w nich zmierzyć się z innymi graczami w PvP na wersji 1.19, którego do końca nie potrafię i wciąż przydałby mi się trochę ćwiczeń. A pierwszym challenge'em z tego zakresu było Axe PvP. No nie. Wygrałem rundę. Nie jest źle. Ten gościu chyba nie ogarnia. Wystarczy, że wygram jedną gierkę i będzie git. Okej, wygrałem. No to idziemy na kryształy się bić, no nie. Tak jak powiedziałem, następnym i najtrudniejszym zadaniem było Crystal PvP. Uhuhuhuhu, teraz będziemy grali kryształy, których nie umiem. Nigdy się w sensie trochę tam ćwiczyłem, ale nie ogarniam ogólnie, tak. Nie ogarniam, dlatego miejmy nadzieję, żeby ten gracz jeszcze bardziej nie ogarniał. Kurde, nie to miałem. Dobra, tepam się perełką, on mnie zaraz tutaj wywali to wydupcy tym. No, nie, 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 nie. No kurde, padł mi totemik. Totalnie nie ogarniam, widzowie. Nie rób tego, nie rób tego. No. Nie, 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 jest tak. Nie odchodź. O, wygrałem! Ej, naprawdę? To się dzieje? Jak ćwiczyłem, to ja przegrywałem normalnie z 5 gier naraz. Jak widzieliście, wygrałem na farcie i tak oto udało mi się nauczyć tych 15 umiejętności na czas. Jednak mimo to wybiorę z komentarzy wyzwanie i spróbuję nagrać z tego film.